Pokażę wam największe bunkry na świecie. Czy wiecie, co to są bunkry?
Nie!
Kto nie wie, niech się przypatrzy, to właśnie to, co widać. Bunkrów jest 200, mają ściany 8 metrów grube, a stropy 10. Na dachach, jak widzicie, drzewa rozmaite rosną. Ziemi tam specjalnie narzucano i trawa tam rośnie i krzaki. Po co to wszystko, wyjaśnimy sobie później. Idziemy dalej. Ta siatka, co tu wisi, ma drobne listeczki. Z czego są te listeczki? Z masy. Na wszystkich bunkrach była taka siatka. To się nazywa pozoracja, czyli udawanie. Niemcy chcieli udać, że tu nic nie ma, tylko dziki las. Jak lotnik nadleci, żeby widział zielono i nic więcej las. I faktycznie żaden lotnik nic nie zauważył. Myślał, że tu nic nie ma, ale mylił się, jak widzimy, bo to było coś bardzo ważnego. Tu Hitler był. Ej, wy tam! Za wypadki nie odpowiadam. Wy na pewno wiecie, kto to był Hitler. Na pewno nie jednemu z was Hitler tatusia zabił albo mamusię. No rzecz jasna, nie robił tego sam, tylko jego wojsko. Gestapo i SS.
Co on mówi? Przecież te dzieciaki mają po 12 lat. Jakby im Hitler ojca albo matkę zabił, to by ich nie było. Urodzili się ładne parę lat po wojnie.
Jasne. Ale on chyba od końca wojny tak mówi. Pewnie jeszcze do przedwojennych tak mówił, żeby wzruszyć. Rutynę złapał. I nie widzi, że czasy się zmieniły.
To była cała kwatera tego mordercy Hitlera. Tu kiedyś Hitler był, a teraz my jesteśmy. Ale kiedyś, kiedy Hitler tu był, nie moglibyśmy tu być bezkarnie, bo zaraz by nas złapali i zabili, bo by myśleli, że chcemy coś wyszpiegować. Dlatego Niemcy podzielili cały teren na sektory. Czy wiecie, co to sektory?
Wiemy!
No.
To takie nożyce do obcinania krzaków.
Nie, to sekatory, a sektory to części. Zrozumiano?
Tak!
Każdy sektor był ogrodzony i miał osobną wartę. Było 4 sektory. Ile było sektorów?
4!
Bardzo ładnie. Kto przyjeżdżał tu? Oprócz Hitlera, rzecz jasna, tylko na godzinę mógł dostać przepustkę i tylko do jednego sektora. Kogo złapano w innym sektorze, szpieg. Oprócz tego odbierano mu broń, pistolet czy rewolwer, co miał przy sobie. Ale to nie koniec na tym, jeszcze prowadzono go do rentgena. Pewno nie wiecie, co to rentgen.
Wiemy! W szkole co rok do prześwietlenia chodzimy.
No i co, płucka w porządku, bardzo ładnie.
Jasne. Jeden był u nas gruźlik, ale wykorkował.
Bardzo ładnie, więc Niemcy każdego prześwietlali, czy nie schował gdzieś jakiejś broni, bo w prześwietleniu nic się nie ukryje.
No tylko gnaty widać, ja widziałem u niego. Ty masz jeszcze gorszy, ja też widziałem.
Spokój!
Ty masz jeszcze gorszy.
Załoga liczyła 4000 ludzi. Ile liczyła załoga? Dobrze.
4000 ludzi!
Wszystko, co widzicie, budowało 100 tysięcy ludzi. Nie z dobra woli, lecz z musu.
Bo ci ludzie to byli więźniowie Hitlera. Nie dawano im jeść i padali przy pracy z głodu. Więc żeby nie robić sobie kłopotu, Niemcy strzelali do nich. Te szosę, co tu widzimy, budowali więźniowie. O tu widzimy ślady więźniów, co budowali tę drogę i ślady rowerowe SS-mana. Jakbyśmy odgrzebali na przykład taką linię telefoniczną, co szła stąd do samego Berlina, cały czas 2 metry pod ziemią, to byśmy odkryli szkielety ludzkie. Kto wie, czy w tej chwili nie stoimy na szkieletach ludzkich. Nikt nie wie. Czy ktoś z was widział szkielet ludzki?
Ja widziałem w książce doktorskiej.
A ja w szkole, w gabinecie przyrodniczym, z każdego człowieka można zrobić coś takiego. Pan mówił, że tylko trzeba mięso z kości usunąć.
Mięso z kości to najlepiej w mrowisku odchodzi. Mrówki wszystko zeżrą.
Zamiast tych ludzi sprowadzano innych, a jak ktoś pracował długo i mógł się zorientować, do czego ta budowla służy, to albo go zabijali natychmiast, tu na miejscu, albo posyłali do obozu. Idziemy dalej. Słyszeliście pewno o obozach. Oświęcim, Majdanek i tak dalej. Za takim człowiekiem szedł rozkaz. Albo go natychmiast zabijać, albo skierować do krematorium. To taki piec, w którym pali się ludzi.
Ojej, to musi boleć.
No, żywych nie palili, tylko same trupy, ale zawsze nieprzyjemnie, prawda?
Prawda.
A wy byście tak nie chcieli, prawda?
Prawda. A ja bym chciał.
Chciałbyś naprawdę? Zastanów się.
Jasne, żebym chciał.
A dlaczego byś chciał?
A bo mi się podoba.
Nie zwracajcie uwagi na niego, dzieci, nie myślcie jak on, bo to prowadzi do faszyzmu. Opowiem wam jeszcze o jednej perfidii Hitlera. Otóż kiedy zaczął on dostawać w kości, jak to się mówi, od wschodu do zachodu, to jego generałowie postanowili przeprowadzić na niego zamach. Więc przyjechał z Berlina na konferencję wysoki oficer. Nazwiska nie potrzebuję wam mówić, bo co to was obchodzi? I tak zapomnicie.
Von Stauffenberg.
Zgadza się, ale i tak zapomną. Więc ten oficer przywiózł z sobą w teczce bombę zegarową. To zebranie odbywało się tu, w domku myśliwskim. Tu, gdzie teraz stoimy. W tym samym miejscu i postawił tę teczkę na półce koło Hitlera, a sam wyszedł niby za swoją potrzebą. I wtedy jakby bomba wybuchła, wszystko byłoby dobrze, Hitlera diabli by wzięli. Ale jeden oficer zdenerwował się, bo mu teczka przeszkadzała, wziął ją i przestawił drugi kąt sali. Wtedy bomba wybuchła, ale nie zabiła Hitlera, tylko go ogłuszyła i wróciła przez okno tu na to drzewo, które widzicie. To drzewo było wtedy małe, bo to było wtedy, kiedy was na świecie nie było. Hitler żył, tylko mu się spodnie na tyłku podarły.
Wtedy Hitler się wściekł, zadzwonił do Berlina i kazał wszystkich generałów polapać i zawieźć do rzeźni i powiesić na hakach do mięsa. Na pewno żeście takie haki widzieli w sklepie rzeźniczym.
Ja widziałam.
To bardzo ładnie. I tak się stało. Powiesił wszystkich generałów na hakach do mięsa i męczyli się dotąd, dokąd nie umarli. A potem na drugi dzień Hitler ze swoimi ludźmi siedział tu, obok w kinie i oglądał ten film, bo to wieszanie filmowano cały czas.
Proszę pana, gdzie ten film wyświetlają?
Nigdzie, bo to sekretny film. A ciebie by i tak nie wpuścili, bo to jest od 18 lat.
He, co pan mówi, ja na każdy film wejdę.
To bardzo nieładnie. Poza tym wszystkie rodziny i wszystkich znajomych tych buntowników zabito. Uczeni obliczają, że z tego powodu zginęło 7 tysięcy ludzi. Wasze miasteczko na pewno tyle nie liczy.
Liczy!
Liczy, no to bardzo ładnie. Ale największa perfidia wyszła z Hitlera wtedy, idźmy dalej, kiedy wyleciał przez okno w tych swoich podartych gaciach. Otóż zauważył to pewien młody SS-man i podbiegł do Hitlera, szybko, szybko za mną, żeby go podnieść i otrzepać. Hitler jak doszedł do siebie, zaraz go kazał rozstrzelać. Wstydził się, że